Wyobraź sobie kilka kartek papieru lub zdjęć ułożonych jedno na drugim. Dla przykładu przypuśćmy, że położymy jedną białą kartkę papieru, następnie jedną zieloną, pół kartki niebieskiej i w końcu kartkę z nadrukowanymi kształtami do wycięcia. Wytnijmy sobie nasze kształty i połóżmy na stosie kartek. Naturalnie widzimy teraz, co jest pod naszą pierwszą kartką. A teraz weźmiemy kartkę ze spodu na wierzch. Znowu nic nie widzimy. Ale co by było, gdybym miał możliwość zamiany tej kartki na folię? I załóżmy, że chciałbym, aby ta folia była zielona. I była tylko wielkości tego paska. A sam pasek, żeby był obrócony o kąt 45 stopni. A na dodatek chciałbym trzy wybrane kartki poza jedną przyciemnić. Brzmi całkiem nieźle. Ale ile czasu by ci zajęło zrobienie tego ręcznie? To, co ci teraz opisałem, to dokładny odpowiednik tego, jak wygląda praca na warstwach w Photoshopie. To nic innego jak przekładanie stosu kartek, wycinanie kształtów i zmienianie ich właściwości. Gdyby tylko takie moce posiadali fotografowie i graficy z lat 70. i 80. Poniekąd ty też musisz ją obrócić i przyciąć, ale nie musisz wychodzić z domu, ani wstawać z krzesła. Wszystko to i znacznie więcej możesz zrobić w swoim programie Photoshop, a ja pokażę Ci dokładnie jak.